No. Śkiery papen. Siemanko, witam w mojej kuchni. Sorry, że taka brudna, nie wiem, czy to w ogóle widzicie w kamerze, ale stała nieruszana przez kilka miesięcy, bo ja nie muszę jeździć i chciałem nie jeździć. I na tym polega cały myk, że pora ją odpalić. Ale zobaczę, czy w ogóle da się wejść do środka. Akumulator w tej bestii jest rozładowany do zera. I tutaj przychodzi magia. Mógłbym wziąć od dziadka prostownik, taki oldschoolowy prostownik, który stawia takie rzeczy bez problemu na nogi, e, ale mam dużo ciekawszą rzecz. Mój ojciec ostatnio kupił takiego powerbanka, pożyczyłem go od niego. To wygląda w ten sposób. Czy to jest taka dokładka do niego, o. I ten powerbank już mi raz odpalił Subaru, bo nie jestem na tyle głupi, żeby przez cztery miesiące jej nie ruszać. W takim sensie, że ją odpaliłem, żeby wiecie, no żeby się przejechać. Przejechałem się, nie wiem, z pięć do dziesięciu kilometrów. No bo to by było bardzo niezdrowe dla samochodu, jeżeli bym go, jej, go przez trzy cztery miesiące trzymał bez ruchu. I sprawdzimy, zobaczymy, spróbujemy odpalić samochód na tym powerbanku, a potem podpiąć go do nowego prostownika, bo nowe prostowniki nie postawią akumulatora od zera. Dlatego do roboty. Nie wiem, czy cokolwiek tu widać, ale robimy tak, plus do plusa, wiadomo. Czerwony do czerwonego, czarny do czarnego. Miejmy nadzieję, że nie, nie wybuchnie, nie? Okej. Uruchomił się nawet. Coś mi pika. Teraz klikamy boost. To jest naprawdę akumulator wyładowany do zera. I teraz klucze. Ach. Już chyba widzę, że zadziała, bo się zaczęły kontrolki świecić. O, tak powinno być widać. Chociaż nie wiem, czy ta gałka nie będzie zasłaniać. Dobra, damy wsteczny, żebyście widzieli. Moment przekręcania kluczyka. Sprzęgło wciśnięte. Wyłączmy światła, wyłączone. O. No. Stoi. Było ciężko, ale daliśmy radę. Silnik działa, a ja was chyba biorę na przejażdżkę. Co? Dawne czasy się przypominają, jak tak jadę i gadam. Tylko, tylko słuchajcie, o, o jedź, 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 kur. Na rondzie jakby mi stanęła, by była lipa. Ale mam tego powerbanka z tyłu, więc na wszelki wypadek, no może bym trochę zatamował ruch.
Ale dałbym radę, no. Dałbym radę. Zresztą daleko od domu nie jestem. No jedzie, no. No jeździ. Na razie tak trochę ospale, wiecie o co chodzi. Jak tak daje gazu, to tak... No focha potrafi strzelić. No potrafi strzelić focha, ale jedzie. Słuchajcie, ja też wiem, że ten akumulator jest generalnie do wymiany, jeżeli on został rozładowany do zera, ale podłączę go na noc do garażu, spróbuję wrzucić, wrzucić samochód, podłączę go na noc, słuchajcie, pod, pod prostownik i zobaczymy, no, powinno, powinno, powinien jeszcze chwilę pożyć, szczególnie, że nie jest zimno tutaj. No już powoli mogę dociskać, widzę, że się orzeźwił ten samochód. Jedzie. Jedzie jak trzeba. Na myjnie go dzisiaj nie zabieram, bo się boję, że jak go zgaszę, to już go nie odpalę. Trochę przypał by było właśnie z... pod maskę grzebać na myjni. <laughs> No nic, ja tutaj pojeżdżę sobie w kółko i, i dam wam znaka, jak ją podepnę pod prostownik. Mam nadzieję, no dzisiaj chmury są, teraz jest taki deszczowy tydzień, ale mam nadzieję, że nie będzie za szybko padać. Padać to raczej na pewno będzie. A pokazuję się łapą, rowerzysto, jak skręcasz. Olej mogłem sprawdzić. No dobra, już jest ciepły silnik. E, słuchajcie, na, na dzień dzisiejszy, no nad morze bym tym nie pojechał, ale wygląda na sprawną machinę, wam powiem. Naprawdę. Nie ma, nie ma jakiejś lipy strasznej. Ładuje? Chyba coś ładuje. Na początku trochę mulił, no ale wiadomo, to jest... Yy, no ta fura stała z półtora miesiąca teraz i, i przed tym też stała półtora miesiąca, zanim podobny rozruch jej zrobiłem. No zastanawiam się tylko, jak ten akumulator, czy on jeszcze będzie trochę żył, czy już w ogóle jest trup, ale no ładuję go, więc nie powinien być taki trup, jak się wydaje. Z tym, że no, pytanie, no jak szybko się znowu rozładuje i znowu trzeba, no czy będzie trzeba kupować nowe. No ja przeżyję te trzysta złotych kupić nowy akumulator. Po prostu się zastanawiam i tak pewnie to zrobię dla bezpieczeństwa. Pytanie po prostu kiedy. No i tak, powerbank się sprawdził, Subarka się dzisiaj ładuje, a ja, no zaczął się upał. Zaczął się upał, ja troszeczkę już, już się ogrzałem na zewnątrz i pora wam pokazać, co się w pokoju u mnie zmieniło. Po pierwsze, wieje, chłodno. Nawet nie wiecie, jakie to jest przyjemne. To nie jest tak, że to jest moja fanaberia, ta klimatyzacja. Yy, znaczy w pewnym sensie tak, ale powiem wam, że tutaj ja mieszkam na poddaszu, jak widać, no tutaj jest, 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 no potrafi być i trzydzieści pięć stopni, jak jest upał. E, I ja żałowałem w zeszłym roku, że takiej klimy sobie nie kupiłem. E, no wydatek, no ile, ponad trzy koła dałem, ale nie żałuję, no to jest nawet taka jedna z tańszych klimatyzacji, ale na taki mój pokój wystarcza i uwierzcie mi, komfort jest najważniejszy. No ale właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, nie ma wieszaka, który jest tam.
Dlaczego? Klimę mam od tygodnia, słuchajcie, i yy, wstałem sobie w dniu, kiedy ta klima miała być zakładana, tam w końcu dzień później była zakładana, nieważne. Wstałem i mówię, nie no, trzeba przesunąć ten wieszak, bo, bo tu był wieszak, a nad tym jest klima. Mówię, nie, trzeba przesunąć ten wieszak. No, ogólnie zrobić miejsce, żeby panowie mogli założyć tę klimatyzację. No to wziąłem ten wieszak i tak chamsko przesunąłem, nie? Tak wiesz, na wstęp, bo to w ogóle było ma bardzo dużo rzeczy. Tak się spojrzałem, myślę, ale to jest teraz przestrzeń. No i się skończyło tak, że zrobiłem, posprzątałem w pokoju i jeszcze wieczorem tego samego dnia, nie wiem, czy to w ogóle kojarzycie z mojego pokoju, ale y, ta półka była tam i tam była taka przerwa, a teraz tutaj jest więcej miejsca, po prostu jest większa otwarta przestrzeń, co prawda tam się nie da wejść, ale ja tam nigdy nie wchodziłem, więc w ogóle fajnie mieć łóżko przy ścianie. Jak ktoś nie ma, ma możliwość sobie postawić, to to jest fajne, bo, bo jakoś tak możecie, macie jeszcze jedno miejsce oparcia, powiedzmy. Fajna, fajna rzecz, polecam, serio, polecam.